Hej, cześć, a dzisiaj Ci pokażę na szybko, jak sobie kupuję moje pary butów lub ewentualnie jak sobie kupuję kurtki. To tutaj jest damska, taką kupowałem, żeby Wam pokazać, za dziewięć dych. I taka jest męska za sto dwadzieścia, one są T N F-a. Ta ma kołnierz, w kołnierzu chowany kaptur, taki przeciwdeszczowy, wodoodporny. I tak kurtki są w stu procentach wodoodporne, bo testowałem je kiedyś na, na TikToku i na tutaj Instagramie. Więc jak sobie to zamówić? Ogólnie one są dostępne w takich kolorach, te kurtki. No co, wybieramy sobie, wpis, wchodzimy w tą stronę, która jest pod moim profilem. Ja tutaj publikuję wszystkie rzeczy, które sobie kupowałem. Wy też możecie je kupić. Wchodzimy w pomarańczowego linka, jeśli chcecie zamówić to, co ja. E-mail, hasło, bez tego nie będzie naprawdę tanio tych rzeczy, po prostu tych produktów. No i bez tego też nie złożymy zamówienia, więc to jest naprawdę wymagane, żeby się zarejestrować. Wchodzimy sobie w kurtki przykładowo, wchodzimy właśnie w tą kurtkę North Face'a. Tak wiem, że możecie zobaczyć, że tu nie ma zdjęć. Ja zamówiłem L-kę czarną, jeszcze raz kolory są takie dostępne. Są tutaj, widzicie, tu są poprzednie zamówienia ludzi, więc możecie zobaczyć, że tak to jest kurtka faktycznie, a nie, a nie koszulka, jak tu widać. Tu po prostu nie ma zdjęcia i to jest takie domyślne jakby zdjęcie na coś, co po prostu nie ma zdjęcia. E, co? Jak chcecie sobie zobaczyć inne rzeczy przykładowo, e, mogę wam pokazać buty jakieś, takie Jordany za stówkę. Ja mam takie dwie pary sobie zamawiałem, Black Catów e, i właśnie takie University Blue. Po sto złotych one były, e, naprawdę fajne są. Ja zamówiłem sobie jeszcze jedną parę tych Black Catów. No co, widzicie, Yeezy jakieś różne sobie zamawiałem też. Zamawiałem sobie Balenciagi traki. Są New Balance, są U G G dodałem, bo dużo ludzi pytało. Widzicie, New Balance, U G G, to możecie sobie zobaczyć, bo są naprawdę fajnej jakości. No co, dzięki i cześć.